Potem możemy zabrać się za górną część ciała i zacząć wykonywać różne warianty pompek, podporów i różnego rodzaju ugięć w ramionach przy pomocy sprzętu, takim jakim jest krzesło, podłoga, więc możliwości jest bardzo dużo. I oczywiście nie możemy zapomnieć o rozciąganiu. Bardzo ważny element każdego treningu, czyli doprowadzenie swojego ciała do elastyczności, rozciąganie mięśni, tak by rzeczywiście te zakresy naszych ruchów były jak największe. Ja osobiście bardzo lubię stanie na rękach, czyli handstand, więc bardzo często w swoich praktykach ruchowych staram się chociaż chwilę utrzymać swoje ciało na rękach. Jest to świetne zadanie wzmacniające górną część ciała. A po skończonym treningu oczywiście pozowanie i przypinka.
I tak oto w trzydzieści minut można zadbać o sprawność, siłę, kondycję, ruchomość ciała, elastyczność. Niezależnie od tego, gdzie jesteś, mały metraż nie zwalnia cię z obowiązku ruszania się. Pamiętaj o tym.